Dojechaliśmy. Patrzcie, jaki widok. Kocham tu wracać. Mamy tutaj w pełni wyposażoną kuchnię. Po drodze zrobiliśmy małe zakupy, jakieś kiełbaski, żeby sobie ugrillować. Wszystko tutaj jest, co jest potrzebne. Sypialnia numer jeden. Widok robi tutaj robotę. Sypialnia numer dwa. I idziemy na dwór. Ale cisza. Widziałam po drodze pana z owieczkami i cicho na to liczę, że będą tędy przechodzić. Często nam się go udawało właśnie tutaj spotkać. A w dodatku mamy apartament z jacuzzi. Oj, ale tutaj jest cudownie. Więc dzisiaj na pewno będziemy z tego korzystać. Sauna też jest. I oprócz tego jest basen. Basen też z takim pięknym widokiem.